Cześć kochani, witam Was serdecznie, tutaj Aneta w Belgii i dzisiaj wam, was, dzisiaj Was witam z Polski. A dostałam kilka takich zapytań, um, jakie mam meble u siebie w domu w Polsce. A więc zabieram Was dzisiaj do siebie do domu. Będziecie mieli okazję zobaczyć, jak mieszkam w Polsce, jak mam w środku u mnie w domu. Ja już Was zabieram, a Wy po drodze zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. I zaczynamy, kochani. Tak wygląda środek mojego domu. Zaczynamy od korytarza. Ja teraz tutaj zamknę drzwi. I moi kochani, jesteście u mnie w domu. Bardzo witam Was serdecznie. Zaczynamy od korytarza. Tak jak widzicie, korytarz jest dosyć duży. A mój korytarz ma takie właśnie szare drzwi i w tych szarych drzwiach są tutaj takie fajne właśnie szyby. To jest takie, jakby powiedzieć, lustro weneckie, ze względu na to, że kiedy ktoś dzwoni, to ja mogę sobie zobaczyć, kto dzwoni, kto tam stoi, kto tam jest. Także tak. A tutaj mamy kotłownię. A mamy tutaj piec na ekogroszek. Nie będę Wam pokazywać, ponieważ <laughs> nie wygląda zbyt ładnie. Teraz tak, cały korytarz, tak jak widzicie, ustroiłam sobie takim pięknym, szklanym wazonem, kupiony już bardzo dawno i znalazłam w Bricomarché kiedyś właśnie takie sztuczne słoneczniki. Bardzo mi się podobały, dlatego też je kupiłam i sobie po prostu zdobią ten mój korytarz. Tu jeszcze pokażę Wam z bliska, jak wygląda ten słonecznik. Fajnie się prezentuje. Tutaj są na dole takie kamyszki. Um, ściana jest takiego właśnie koloru zielonego. Kolor wybierałam sama i oczywiście tutaj wszystko również malowałam sama. Także jestem z tego bardzo szczęśliwa, że mogłam zrobić coś sama w swoim domu.
Tutaj widzimy, jest lustro. Ja, moi kochani, a musiałam zaświecić tutaj światło, ponieważ pogoda dzisiaj jest na dworze bardzo okropna i nie widzielibyście nic, ponieważ nie ma słońca i jest taka szaruga. A jest dopiero po godzinie dwunastej. Także, moi drodzy, musiałam zapalić światło, bo naprawdę nic za dużo byście nie zauważyli. Teraz tak, mój korytarz, tak jak widzicie, e, ściany są białe i tutaj mamy halogeny. Tak, są halogeny, e, jest lustro, a tutaj mamy taki właśnie przedsionek e, do kurtek. Z kolei tutaj stoją e, nasze, nasze buty. Ale wiecie, niektóre rzeczy jeszcze po prostu wymagają dopracowania. Dobrze, jeszcze chciałam Wam pokazać tutaj właśnie lampa. Lampa jest naprawdę świetna. Mam taki właśnie oto żyrandol. Żyrandol jest czarny. Tak jak widzicie, jest tutaj gruba, duża żarówa. W sklepie, kiedy widziałam właśnie ten żyrandol, bardzo wpadł mi w oko. No i postanowiłam go właśnie kupić do siebie, do domu, ponieważ mimo tego, że on jest plastikowy, bo jest plastikowy, to ma coś w sobie, że wygląda bardzo atrakcyjnie. Teraz zabieram Was do salonu. Chodźcie ze mną. Teraz macie możliwość zobaczenia wszystkiego. I widzicie, moi kochani, tak wygląda mój salon tutaj w Polsce. E, tak jak widzimy, jest narożnik. Jest narożnik, na którym można sobie usiąść, fajnie sobie odpocząć. Jest on bardzo wygodny. Jest tutaj taki właśnie stół jadalniany, tutaj spożywamy posiłki. Okno mamy takie, widzicie, bardzo duże. Stół w salonie składaliśmy sami. A kanapę nam przywieźli panowie, także złożyli. Złożyli kanapę i tutaj co mamy dalej? Tutaj dalej, tak jak widzicie, jest takie piękne koło. I słuchajcie, ja to koło kupiłam w sklepie Mrówka. No, kilka stówek ono kosztowało, ale dobiłam targu i pani mi po prostu zeszła z ceny. <laughs> Tak, tak to wygląda u mnie, u mnie w domu. A tutaj widzicie za mną dałam sobie taką półeczkę, bo tak właśnie chciałam. Tutaj na tej półce mamy kilka szyszek, trochę, trochę muszelek, <laughs> taka właśnie do ozdoby litera A. Tutaj widzicie moje zdjęcie z córeczką, a tutaj e, trochę książek, które kiedyś mnie interesowały. Miałam jeszcze więcej, ale pożyczyłam koleżankom. No i później już powiedziałam, że <laughs> okej, mogą sobie zostawić. A tutaj, tak jak widzicie, mam taki obraz. Obraz dostałam od koleżanki i ona sama mi go namalowała. Tutaj widzicie z bliska, możecie sobie zobaczyć, jak to koło fajnie wygląda, jak ono fajnie się prezentuje. Tak wygląda to jakby z dawnych, starych czasów. Jest to takie wszystko niedokładne, nieidealne. Bardzo mi się to podobało. Nie wiem, czy to jest dokładnie z gipsu, czy to jest jakaś sklejka, ale tak to wygląda. A tutaj jest dalsza jego część, czyli mamy kącik taki właśnie na telewizor. <laughs> Mamy tutaj również taką bardzo, bardzo starą, um, to jest bardzo stara taka właśnie komoda. Ta komoda to jest po prostu zwykła sklejka. Kupiliśmy ją naprawdę lata, lata temu. Złożyliśmy ją i no i do teraz nam służy. Jeżeli nie jest aż tak zniszczona, um, a wtedy te kilkanaście lat temu, no to, to kiedyś, wiecie co, powiem Wam tak, że człowiek miał inny sposób myślenia i inne upodobania. O, może w ten sposób powiem, że nie do końca podobały się nam jeszcze te drewniane takie właśnie meble. Tak to czasami jest, że człowiek musi dojrzeć do pewnych kwestii, prawda? Tak, tutaj mamy też taką zebrę, kiedyś mi się podobała w sklepie, więc kupiłam. No i widzicie, telewizor mamy, jest tutaj odbiornik, także czasami sobie coś tam oglądamy. I tutaj również widzicie, są halogeny, a także są muszelki. Te muszelki kiedyś kupiłam dokładnie w Świnoujściu. Tak, bardzo, bardzo mi się podobały i mówię, muszę je mieć. <laughs> Cała ściana wygląda tak. Jest ona koloru takiego właśnie, takiego zielonego.
A obok, moi drodzy, widzicie, jest komin. Komin jest tutaj a, nieukończony. <laughs> Nie mogliśmy się zdecydować, który chcemy, także po prostu jest niedokończony, bo mąż chciał inny, ja chciałam inny i nie dogadaliśmy się, dlatego po prostu go zostawiliśmy. Ja tutaj jeszcze raz pokażę może po prostu bez światła, jak to wszystko wygląda, ponieważ to światło również troszeczkę oszukuje i tak możecie zobaczyć trochę lepiej, jak wygląda ta ściana. Kolor wybierałam sama, moja, moja rodzina czy też znajomi bardzo mówili, że podoba im się ten kolor i widziałam również, że zastosowali u siebie w domu, <laughs> także jeżeli Wam się podoba, to szukajcie w sklepach takiego właśnie koloru i malujcie u siebie w domu <laughs> koniecznie. I jeszcze raz Wam pokażę tutaj, jak wygląda o salon. Salon wygląda tak, kiedy nie świeci się światło. Teraz macie możliwość zobaczenia bez światła. Powiem Wam, że kanapa jest bardzo fajna, ponieważ czasami moja córka albo, albo syn zapraszają kogoś, to naprawdę e, nawet w trójkę mogą sobie tutaj spać i robić pogaduchy. Tak. Ten stół kupiliśmy na Allegro, z tego co pamiętam, i on jest, słuchajcie, rozkładany. Tak, rozkładany. Także jest to stół dla sześciu osób, natomiast można go jeszcze rozłożyć, co powoduje, że mamy więcej miejsca na, na różne dania. Tutaj nade mną, o tu, tu, tu nade mną znajduje się żyrandol. Już Wam pokażę z bliska, jak on wygląda dokładnie. A żyrandol wygląda tak. Ma on takie właśnie, widzicie, lusterko, że kiedy zapala się światło, to wtedy on tak rozprasza jeszcze bardziej to światło. Tutaj, moi kochani, widzicie, również są takie meble. Są to meble ogrodowe, ponieważ kiedy jest ciepło, po prostu bierzemy te meble sobie na, na taras i tam po prostu sobie pijemy kawkę, jemy ciasto. A także są to plastikowe meble, ale kiedy nie jest ciepło, to po prostu bierzemy te meble sobie do domu, ponieważ kiedy jest więcej dzieci, no to mogą się wtedy usiąść na kanapie lub też tutaj. A czasami uwierzcie mi, że chata jest pełna. <laughs> Tak jak Tak jak zdążyliście zauważyć, to dostałam tutaj paczkę. Jest to ogromna, ogromna, słuchajcie, paczka. Jest ona naprawdę, naprawdę duża. I jeżeli je-, jesteście ciekawi, od kogo dostałam tą paczkę, co tam w środku się znajduje, to koniecznie subskrybujcie mój kanał, a, a już niebawem pojawi się taki odcinek, gdzie będziemy razem otwierać tą paczkę i zobaczymy, co w niej jest. A przyznajcie sami, że mała ona nie jest. <laughs> Powiem Wam szczerze, że zostałam mm, pozytywnie zaskoczona. Jeszcze tutaj <laughs> tak przy okazji mogę Wam pokazać, jak mój syn sam narysował taki o obrazek, widzicie? On sam. Sam to narysował, oczywiście przerysował to z telefonu, ale to nie było tak na zasadzie kalkulacji, tylko po prostu zostawił sobie telefon przed twarzą i tak w ten sposób właśnie przerysował. Jestem, jestem z niego naprawdę, naprawdę dumna. W tej całej jadalni, jeszcze w tej całej jadalni mogę Wam pokazać, takie właśnie lampy mam. Takie sobie wybraliśmy, takie nam się podobały, fajne są. I myślę, że ten czarny właśnie tak fajnie współgra do, do wszystkiego, <laughs> tak. To teraz myślę, że czas już, żeby zabrać Was do mojej kuchni. <laughs>